Tu, dobra? To jest pana miejscówka. Teraz zapraszam panią w czarnym. Przedstawcie się, jak ma... Przodem do publiki. Przedstawcie się, jak macie na imię.
Maciek. Ania.
Ania i Maciek, para numer dwa. Na tę parę wysyłacie S M S o treści. Dobrze. Pan pierwszy, odważny. Proszę się przedstawić.
Tomek.
Maja.
Maja i Tomek, para numer trzy. Na tę parę wysyłacie S M S o treści. Bardzo dobrze stanęliście. Jaka kolorowa rodzina. Przedstawcie się.
Filip. Basia.
Basia i Filip, para numer cztery, S M S o treści. Filip, kiedy ostatnio tańczyłeś z mamą?
Dawno.
O właśnie. Przypomnisz sobie? Dobra. No i tutaj bardzo, bardzo ciekawe trio. Zapraszam pana tu bardziej. Tu będziecie tańczyć z przodu, bo pan ma, musi mieć dużo miejsca. Przedstawcie się, dziewczyny.
Julka. Malwinka.
Malwinka, Julka i Tomek.
Tomek.
Na ten tercet wysyłacie S M S o treści. Dobrze. Będziecie tańczyć rock'n'rolla. Już wam mówię, jak to się robi. Filip, chodź tu z, z mamą. Stoisz przodem do mamy, ale bokiem do publiczności. No wy musicie się... Nie no, musicie tatę złapać też. Nie tam, że wy same, tylko tato musi z wami tańczyć. Dobra. Stoimy przodem do siebie, trzymamy się za ręce. Bokiem do publiczności, żeby było widać waszą ramę i sylwetkę. Uginamy nogi w kolanach. Tak, i szorujemy podłogę. Szuruburu, szuruburu, rock and roll. Szuruburu, szuruburu, rock and roll. Super. To jest jedna, jedna rzecz w rock and rollu. Druga, trzymając się znowu za rękę, przeskakujecie z nogi na nogę rytmicznie. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy, i cztery. Patrzcie się na tatę lub na mamę i starajcie się w tym samym rytmie podskakiwać. Trzecia rzecz. Rodzice podnoszą rękę, zakręcają tancerzem, tancerkami. O, tak, właśnie tak. Jeśli waga dziecka pozwala na to, tato może wyrzucić córkę w powietrze. Yy, już narzeka, jeszcze nic nie zrobił, już się trzyma za, za kręgosłup. Dobra, yy, można wyrzucić, złapać pod nogą, przerzucić przez plecy, między nogami można wyrzucić, złapać tuż nad ziemią, tak żeby się wszystko dobrze skończyło. Syn może podrzucić mamę, jak umie. Dobra, wszystko jest jasne? Dajcie siebie wszystko, bo to publiczność y, wybiera najlepszą parę tańca rock'n'rollowego. Lubicie jeść ciastka? No to smacznego! I już się ruszamy, już się ruszamy. Obracamy, obracamy, podrzucamy. Ale mam szczęście, co za wydarzenie. Chciałam zjeść Ciastko spełnił ktoś marzenie. Tace jak U F O latają w salonie, kapie krem na dywan, ja ciastka gonię, ja ciasteczka gonię, miam, miam. Jedna taca, druga taca, ja tacami wciąż obracam ciastka białe i różowe, żółte, lila, kolorowe, z czekoladą śmietankowe, pełne kremu pistacjowe. Czy nie cudownie, poszaleć sobie w kuchni, w salonie i przy garderobie. W rytmie rock'n'rolla buty gubię, nie myślę o smutkach, tańczę co lubię, tańczę to co lubię, yeah, yeah. Jedna taca, druga taca, ja tacami wciąż obracam ciastka białe i różowe, żółte, lila, kolorowe, z czekoladą śmietankowe, pełne kremu pistacjowe. Wow! No i zobaczmy, jak tańczy para numer jeden. Bardzo dużo takich fajnych, fajnych e, pozycji. Para numer dwa. Obracamy, obracamy, obracamy. Para numer trzy ukrywa się w cieniu. Chodźcie tu do przodu. Para numer cztery. I nasze kółeczko numer pięć. Wow! Jedna taca, druga taca, ja tacami znów obracam ciastka białe i różowe, żółte, lila, kolorowe, z czekoladą śmietankowe, pełne kremu. Ciastka białe i różowe, żółte, lila, kolorowe, z czekoladą śmietankowe, pełne kremu, pełne kremu, pełne kremu pistacjowe. Wow! Mniam, mniam! Brawo dla wszystkich tancerzy! Bierzemy głęboki oddech, na pewno się zmęczyliście, no a ja, no ja nawaliłam, bo nie podałam wam tego numeru, pod który macie wysyłać S M S. No i teraz musicie głosować metodą naturalną, czyli bijemy brawo, yy, wznosimy okrzyki, a ja usłyszę, która para zdobyła wasze uznanie. Czy najbardziej podobał się wam taniec rock'n'rollowy pary numer jeden?
Tak, tu były podnoszenia bardzo dobrze wykonane, czysto. Dobra rama, wszystko w porządku. A może wasze serca podbił taniec pary numer dwa? Dziękujemy. A może para numer trzy się wam najbardziej podobała? Dziękujemy. A tu bardzo dobrze było. Słuchaj, ty masz rock'n'rollową duszę, Filip. Chodźcie, para numer cztery! Dziękujemy. No i taka nietypowa para, bo pan i, i, i dwie dziewczynki, czyli tercet numer pięć. Dziękuję bardzo, wszystko jasne. Kochani, wszystkie pary wygrały moje płyty. Ale jest jedna płyta, która się różni od, od tej najnowszej. Zaraz o niej powiem. Najpierw zacznę od najnowszej płyty. Marzenia się spełniają. Moje największe przeboje i najnowsze również w bardzo fajnych opracowaniach, nowych aranżacjach. Pierwsza płyta wędruje do pary y, rodziny numer pięć. Trzeba potem y, odwinąć folię i przyjść po autograf. Dobra? Para numer cztery, proszę bardzo. Para numer trzy i para numer dwa. Wasze uznanie zdobyła para numer jeden. I ta rodzina wygrywa taką specjalną płytę, a właściwie album, w którym są dwie płyty. Był taki projekt, przez, trwał przez cztery lata, Czarodzieje Uśmiechu, na którym śpiewały gwiazdy w duetach z dziećmi. Dzieci to laureaci festiwalu moich piosenek. Na tej płycie śpiewają między innymi Piotrek Cugowski, Urszula, Kasia Wilk, Małgosia Ostrowska, Monika Kuszyńska, Pectus, Mietek Szczęśniak, Andrzej Krzywy, Łukasz Zagrobelny, no fantastyczne gwiazdy, Rysiek Rynkowski i bardzo zdolne dzieci, a wszystko po to, żeby zbudować niesamowite miejsce pod Krakowem na terenie szpitala w Prokocimiu, rodzinny dom Fundacji Ronalda McDonalda, z którego bezpłatnie korzystają rodziny bardzo chorych dzieci przebywających na oddziale onkologii. Więc to jest taka specjalna, specjalna płyta y, zrodzona z serca i, i z chęci pomagania. Czarodzieje Uśmiechu, proszę bardzo, dla was. Brawo! Dziękuję wam bardzo, możecie wracać.